Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. To jest moje szybkie śniadanie. Owsianka z żurawiną i z miodem. Kochani, ja tutaj wrzuciłam dwie garści płatków owsianych błyskawicznych, garść żurawiny, zalałam gorącą wodą. Teraz to wszystko zamieszam. Tutaj mam miód lipowy i dodamy troszkę tego miodu. O, to jest takie moje pożywne śniadanie. Jeszcze troszeczkę weźmiemy. O. Można jeszcze sobie wrzucić orzechy. Zostawiłam orzechy, wrzucę sobie garść orzechów włoskich. To wszystko zamieszam i później zasmakuje. Mm. Mamy zdrowie. Fajnie, że jesteś na moim kanale Kuchni Włoskiej. Wpadaj do mnie częściej. W mojej kuchni dużo się dzieje, a kuchnię włoską poznałam pracując kilkanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu. Teraz, jak wiecie, gotuję dla męża Włocha i od dwóch lat dzielę się przepisami z Wami. Zapraszam Was jeszcze raz na mój kanał. Jak będziesz odchodził, a nie masz subskrypcji, zostaw subskrypcję, zostaw lajka i do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti, buon appetito!